Bo to jest y, prywatny komisariat, tak?
Nie, proszę pana.
To jest prywatny państwa komisariat, na którym się pracuje, tak?
Proszę wejść, to, tu tylko mogą policjanci przebywać w tym miejscu.
Dlaczego policjanci mogą przybywać? To jest nasz społeczeństwa komisariat.
Jeśli pan chce złożyć zawiadomienie, to proszę tutaj podejść.
Ale jak to mam... Nikogo tam nie ma.
Zaraz ktoś do pana podejdzie, tak?
Ale zaraz. Co państwo robicie? Dlaczego nikogo nie ma, kiedy ja przychodzę, kiedy jest problem? Ja mam w ogóle pytanie.
Proszę stanąć.
Kim my, kim ja dla pani w ogóle jestem?
Proszę, niech pan wyjdzie, porozmawiamy tam, gdzie wszyscy interesanci, proszę pana, przychodzą.
Kim ja w ogóle dla pani jestem?
Miejsce dla interesantów jest
Proszę wyjść tam, gdzie wszyscy przychodzą i tam wyjdziemy, proszę pana, będziemy rozmawiać.
Ale to jest wasz prywatny komisariat? To jest prywatny pani komisariat?
Proszę pana, powiedziałam, to jest miejsce dla funkcjonariuszy, proszę wyjść.
Komendant. Aha, to jest miejsce pracy dla was, prywatne, tak?
To jest miejsce dla funkcjonariuszy, dokładnie, a pan w tej chwili nie zakłóca. Proszę wyjść i z drugiej strony lady będziemy rozmawiać.
Ale co zakłócam? Zakłócam wam pracę, bo tu się pracuje?
Tak, proszę pana, tu się pracuje.
Tu się pracuje, tak? Czy jak przychodzą y, ludzie i proszą o pomoc was, to wy pracujecie w tym czasie.
Tak, dokładnie. Proszę pana, powiedziałam, żeby pan opuścił to miejsce, wyszedł na miejsce dla interesantów i tam będziemy rozmawiać. Proszę wyjść.
A tutaj nie będziemy rozmawiać. Niech pani powie, kim ja dla pani jestem.
Nie, bo to nie jest miejsce, proszę pana.
Kim? Kim jako obywatel Polski?
Proszę pana, interesantem jest pan dla mnie, proszę, zapraszam pana tutaj na zewnątrz.
Jestem Polakiem? Kim jestem?
Zapraszam pana.
No dobrze, ale ja rozumiem, a ja chcę tutaj z panią porozmawiać.
Tam będziemy rozmawiać.
Tam pani ze mną nie chciała porozmawiać, bo zamknęła pani drzwi.
Proszę pana, rozmawiałam z panem, wyszedł pan, to proszę wyjść stąd, proszę pana.
Ale co to jest prywatny... W ogóle proszę się przedstawić mi. Proszę się przedstawić. Nie przedstawiłam się pani w ogóle w poprzednim nagraniu.
Ale proszę pana, pytał pan mnie? Kim ja jestem?
A nie powinna pani się pierwsza przedstawić najpierw?
Nie, proszę pana.
Niech pani powie, jak, o czym mówi ustawa o policji.
Nie, przyszedł pan do komisariatu, proszę pana.
Nie powinna się pani przedstawić?
Nie powinnam, proszę wyjść z tego miejsca.
No dobrze, w takim razie ja panią pytam, jak pani się nazywa, pani godność.
Proszę pana, powiedziałam, że pan opuścił to miejsce.
A ja panią pytam, jak pani się nazywa, z kim rozmawiam.
Wyjdziemy stąd, będziemy rozmawiać. Tomasz, możesz się ruszyć, bo ja tu nie jestem sam.
Kim my, my jako obywatele dla was jesteśmy? Powiedzcie mi.
Pana, jeśli chce pan złożyć zawiadomienie, proszę usiąść, poczekać.
Zawiadomienie? Ja się pytam, kiedy oddacie mojego syna.
Nie znam pana sprawy, przykro.
No, no trudno, koledzy. Pan Siebyła i Sawa pomogli y, mojej żonie wyciągnąć z mieszkania mojego syna, tak? Pobili, pobili mnie, dusili mnie pięć lat temu. Kiedy oddacie mojego syna, pytam. Kiedy? Kim my jako obywatele dla was jesteśmy? Kim wy jesteście?
Proszę pana, powiedziałam, żeby pan opuścił to miejsce. Przyszedł pan tutaj w innej sprawie.
Opuścił komisariat. W jakiej sprawie?
Nie, to miejsce, proszę pana, to nie jest, tu jest dyżurka.
Przyszedłem tutaj po mojego syna. Kim dla państwa jest żona?
Tu nie ma pana syna, proszę pana.
Kim dla państwa jest moja żona?
I niech mi pan nie zadaje tysiąca pytań, ja nie wiem, o czym pan do mnie mówi, bo nie wiem, o czym pan do mnie mówi.
Dlaczego? Dlaczego pani się nie przedstawi? Nie ma pani takiego obowiązku?
Proszę pana, nie podejmuję wobec pana interwencji na ulicy, żebym się panu przedstawiała, tak? Przyszedł pan do komisariatu, jest pan w komisariacie.
A gdzie ja jestem? Przyszedłem.
Proszę, żeby pan opuścił to miejsce.
O komisariat mam opuścić?
Nie, to miejsce, w którym pan się teraz obecnie znajduje.
Ale ja odmawiam.
Powiedziałam, tam jest miejsce dla interesantów.
Ja odmawiam, żeby opuścić komisariat do czasu, kiedy nie przywieziecie mi syna.
Ja nie będę Tomasz z tym panem rozmawiała.
Nie będzie? To kim dla was jesteśmy? Jak państwo nie będziecie z nami rozmawiać, kim ja dla was jestem? Powiedzcie mi, Polakiem?
Powiedziałam, żeby pan wyszedł, skończymy w miejscu, w którym pan zaczął, a nie tutaj.
Architektem? Pilotem? Górnikiem jestem dla was?
A tam nie mogę z panią porozmawiać, bo tam pani nie ma. Tu jest pani.
Proszę opuścić to miejsce.
Proszę opuścić komisariat, tak? Bo tak sobie pani życzy. A ja proszę panią, przywieźcie mi syna, tak jak żeście mi go zabrali pięć lat temu. I co? Ja spełnię pani prośbę, jak pani spełni moją prośbę.
Proszę pana, ja nie zabrałam pana syna i nie będę się na ten temat wypowiadać.
Jak to nie zabrała pani syna? Pani organizacja zabrała mi syna.
Pana, proszę opuścić to miejsce.
Przyjechali do mnie ludzie z napisem policja.
Dobrze, ja z panem nie rozmawiam dłużej.
Proszę pana, pan wyjdzie z tego, opuści pan to pomieszczenie. Śmiało, ja pa...
A kim pan jest? Niech pan się przedstawi.
Proszę pana, ja zaraz się panu przedstawię.
Niech pan nie narusza mojej nietykalności.
Ale pan... Ja nie pana, tylko proszę pana o opuszczenie. To jest pomieszczenie służbowe i proszę pana...
To jest prywatne pomieszczenie służbowe, tak?
Nie, proszę pana, nie, proszę, nie, nie prywatne.
Prywatne, to jest pana prywatne pomieszczenie.
Proszę pana, niech pan stanie, jest zakaz. Proszę pan, żeby pan opuścił.
Jaki zakaz?
Pan opuści, dobrze?
Jaki zakaz?
Ale pan opuści, naprawdę.
To jest komisariat prywatny?
Nie, nie, ale proszę pana, ale pan opuści, dobrze?
Komendanta? To jest prywatny kom... prywatny komisariat?
Pan opuści to pomieszczenie, dobrze?
To jest prywatny
Porozmawiamy, niech pan opuści.
Tak, niech pan opuści to pomieszczenie, dobrze?
komisariat? Tak?
Prywatny. To jest pomieszczenie służbowe.
Prywatny...
Ale niech pan naprawdę opuści to pomieszczenie.
Proszę przejść do pokoju tutaj i z panem porozmawiamy. Tu jest pokój dla petentów, porozmawiamy z panem.
Ale o czym chcecie ze mną rozmawiać?
Pan teraz
Ja chcę wam zadać pytanie, kim ja dla was jestem?
Pana opuści. Dobrze, porozmawiamy tam, dobrze?
Bo dlaczego pan mnie dotyka?
Proszę pana. Ale ja pana nie dotykam, tylko proszę, żeby pan opuścił to pomieszczenie.
Dlaczego pan mnie przepycha? Bo co pan mi zrobi wtedy?
Nic nie zrobię.
Będzie pan mnie bił, mordował i dusił, tak jak pana koledzy?
Proszę pana. Proszę pana, ja nie będę.
Śmieszne? Co pani robi?
Ja nie będę.
Co pani robi? Co pani robi?
Wyjdzie z tego pomieszczenia, dobrze?
Ukradliście mi telefon. Dobrze, zgłaszam.
Dobrze.